Hejo, witajcie w 11. już odcinku Tekkena 6. Dzisiaj zagramy sobie postacią, można powiedzieć, dość dużą gabarytą, mianowicie Ganryu. Ganryu, no w sumie można powiedzieć, że jest po prostu no, zapaśnikiem sumo i tyle, i w sumie no co by dużo mówić, zapaśnik sumo jak zapaśnik. Akurat tak naprawdę historii Ganryu w jedynce był, można powiedzieć, subbossem dla Yoshiego, gdyż ponieważ albowiem zabrał jakieś pieniądze dla biednych ludzi, a jeszcze dlatego, że uwielbia pomagać biednym czy coś. Więc też tak powiem, stąd ich rywalizacja, tak powiem, w pierwszej części. Natomiast został ochroniarzem Kazuyi i wpadła mu akurat w oko Michelle. W częściach od trzeciej do czwartej się nie pojawił. Powódem fabularnym, dla której to się nie jest taki, że decydował się prowadzić sieć restauracji o nazwie Chanko Paradise, czy coś takiego. Akurat Chanko to jest, można powiedzieć, taka tradycyjna potrawa zapaśników sumo, bo zapaśnicy sumo, no, muszą przejść jakiejś takiej swojej srogiej diety i to nie jest tak, że na prostu będziesz się obżerał i staniesz się zapaśnikiem. O nie, tak to nie działa. Akurat w piątej części stalkuje on Julię, gdyż, ponieważ albowiem Julia przypomina mu o Michelle czy coś takiego, no ale niestety jakoś Julia nie za bardzo chce, żeby dużo o niej starszy pan, że tak powiem, za nią ganiał czy coś. Akurat nie ma jakichś takich mega kombosów, za to na przykład to jak już przywali, no to klękaj się narody. Kurde. Złapię go czy nie złapię? Dobra, z dynki, myk. I dobra. Ale jest taką postacią akurat, która no jest, znaczy powiem tak, dość prosta, jeżeli chodzi o na przykład takie robienie no ruchów, które dają duży damage, ale jeżeli chodzi o kombosy, trzeba jednak nim się troszeczkę postarać. O. Już zawsze będziemy tak sobie skakać, na przykład robić myk i się turlać normalnie. Turlać się normalnie jak jakaś piłka, no. Ja rozumiem, że on jest, no, masywny, no ale żeby aż tak. A i do tego też Ganryu w fabularnym filmie Tekken Blood Vengeance jest jakimś cudem nauczycielem WF-u. Jakim cudem? Nie wiem. Chyba to jest taki stereotyp, że nauczyciel WF-u zawsze musi być, kurde, jakiś taki przytuszy, że tak się wydaje. Akurat Ganryu do tego idealnie pasuje. Przy czym w samym filmie Lee jest nauczycielem od matmy. Tak, mega dziwny film animowany. Tekken Blood Vengeance.
Kurde, ale mi przywalił. Dobra, ja też pokażę, żeby mnie przywalić. A co? Kurde, złama. Kurde. Masz to. I my, kurde, sobie jeszcze usiądziemy na nim. A co mi tam? Trzeba korzystać ze swojej masy. Myk. Jep. Myk. Kurde. Akurat Steve w tej grze jest uważany za jedną z najsilniejszych postaci. Obok Lowa i Larsa chyba. No właśnie. Puszcza mi manto. Dobra, pora robić mu rzut. Mi sweepa zrobił. Takie myk, myk, myk. Myk, patrz, takie <laughs> myk, myk. I tym latami bez końca. To bo już, tak powiem, ci nie walnie, albo ty nie przestaniesz. Mirror match czy nie mirror match? Tak czy tak jestem zadowolony z tego, że naszym udało się po 36 latach awansować dalej. 30 lat temu, czy na tym samym mundialu, na którym Maradona strzelił pamiętną rękę Boga, którą bramkarz angielski rzekomo nazwał ręką Cwela, a nawet jeszcze gorzej. Tak widzę, że po prostu mi nie pozwala cenzurka YouTube'kowa. Chociaż co ten YouTube'ek może mi zrobić, jeśli nie jestem jakimś wielkim twórcą. No ale ja wolę dmuchać na zimno. Kurde! Nie, nie, nie. Kurde. Ach! Kurde, te klatki. Ja dostaniemy w piernicz od Francji. Kurde, mnie jeszcze pokona. No i wykrakałem, kurde. Bycie pulchnym nie jest łatwe. Wiem, co mówię, sam mam nadwagę. No nie aż taką, ale no kurde, trochę mamy. Dobra, pokażę drugi kostium, bo jest taki, no, taki bardziej, no nie wiem, taki bardziej, można powiedzieć, casualowy. Czy też nie casualowy. Aj, to nie za dobrze wróży przed walką z Azazelem i Jinem. Muszę się bardziej postarać.
No kurde, przestań na mnie skakać! Co za niewdzięczna dziewczynka. No i... Kurde! Matko, jak ja nim lamię! No. Tylko jeden sweep. Kurde, durna dziewczynka! I jeszcze unblockable. No to się nazywa chyba największy disrespect. Matko. Lamię jeszcze bardziej niż lowem. Lamię jeszcze bardziej niż lowem. Ech. Ja się nie denerwować i tylko tyle. A mogłem już mieć, kurde, dawno już mieć ten. Po dwóch takich, można powiedzieć, króciutkich, teraz przyszła pora na, no, na kurde, na tasiemca. No i co tu dużo mówić. Kurde. Jeszcze mi ten hit combo chciała sprzedać. Franca. Dobra. Myk, siadamy. A nie, niegrzeczna dziewczynka. Też bym chciała ten hit combo zapodać. Jaka Franca wredna. Dobra, jeszcze. Rzut. Rzut. No! Co za menda. No menda, bo tak de facto jest to mój, że tak powiem, drugi main w siódemce, więc taka trochę hipokryzja. Ale denerwująca jest, a ja chcę się z tym poradzić szybko, bo jestem dość zmęczony. Tylko będę robić jakąś ciekawostkę. Tak, stibagowałem ją, no w końcu, no wkurzyła mnie, no a po drugie to jest bot, mogę teabagować bota. Zresztą bot też mnie steabagował, używając unblockable'a tuż po tym, jak mnie powalił. Dobra, pora na walkę z Alisą. Chyba dopiero drugi, trzeci raz walczę akurat z Alisą w tej serii.
Kurde. Ogłuszacz. Te. Dostałem się, a to akurat może robić duży damage. Alisa akurat na Rage'u robi naprawdę olbrzymi damage, nie mówiąc już nawet o jej wersji z siódemki. No to po prostu niszczy. Rozpieprza. Ani healuje. Jakby ktoś chciał takie bardziej słownictwo, takie bardziej milordowate. Milordowate. To co w ogóle za przydomek milordowaty? No i Alisa nie była aż taka, że tak powiem, broken w szóstce, jaka jest w siódemce. Była dość silna, ale no, nie była broken. Tak, to jest przynajmniej jedna z najsilniejszych postaci żeńskich obok Julii i Zafiny. No, takie fakty. Alisa zawsze jest tam gdzieś w tierze A, czy też top 10, jak kto woli. Aż fani zaczęli ją nie lubić, bo jest, że tak powiem, zbyt prosta, zbyt łatwa, czy takiego. A, nie skoczyłem. A. Kurde, jestem, no wiem, że jestem pulchny, ale żeby nie móc robić sidestepów. Wydajesz na tych swoich przepaści. Ganryu akurat ma akurat chyba teraz największy współczynnik przegranych. A to jeszcze kurde walka z Jinem, jeszcze z Azazelem, ja pierdzielę. Dobra. Myk. Pora dać w łypę dla Jina tu tego. Jak to się mówi. Gadam jak ze szkolnej. Jeden rzut! No, daj się rzucić, młody! Takie myk, kurde. Sutami na ryj. Matko, ale używam słownictwa. No bo zdenerwowałem się, kurde. Myślałem, że to będzie szybkie, a tu kurde jakaś paniusia, bananowy dzieciak spuszcza mi łomot. Kurde, ten zaś dziesiątkę mi chciał zaprzedać. Skurczybyk. Aj, prosił się, kurde, teraz tylko jeden rzut. I myk! I myk, kurde, będziemy skakać jak jakieś, nie wiem, kurde. Jakby taki sumokanek zaczął ci spadać na gębę, no to miałbyś deformację do końca życia. Jeszcze ruletka, ulala, to się nazywa dopiero. Tak, to ruletka to jest zwiększenie szansy na to, że no będzie akurat ci więcej ta ruletka się pokazywała, czy coś. Nie wiem. Co zrobisz, tak powiem, w tagu dwójce, czyli te skrzynki z hajsem są zdecydowanie lepsze moim zdaniem niż ta ruletka.
Pora na walkę z Azazelem. Co ciekawe, trochę zaspoilerowałem ending naszego pulchnego Sumoki, no w sumie, który Sumoka nie jest pulchny. Ganryu mianowicie po zaabsorbowaniu energii Azazela zmienia się w swoją diabelską formę, po czym chce sobie odlecieć, okazuje się, że z powodu tego, że jest zbyt pulchny, no kurde, no ale nie może fruwać. Nie może, bo jest zbyt pulchny. Biedny Ganryu. Pokaż, kotku, co masz w środku. Kotku, niezły mi kotek z kryształów. A! Bum. Kurde, ale niemal fretuje teraz. Dobra, nie będziesz miał perfekta? No to ja będę miał przegraną rundę. Dobra, pora się skupić, bo on nie przeodpuści. W łypę dać dla niego. Niezłe! I z tego durnego laserku z oka. Kurde, teraz te kryształki. Nie, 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 nie. I przegrałem. Jednak nie. Jednak nie. Nie przegrałem. A patrzcie, już chciał się obracać. Już chciał mi, kurde, sprzedać. I kolejna ruletka. Nieźle. 20 patyków w kieszeni piechotą nie chodzi w tej gierce. Chyba że w Scenario Campaign. Wtedy chodzi. 15 minut. 15 minut. No trochę długo, no sorki. Nie przypuszczałem, że Ganryu nie jest taki prosty. No ale Azazela za pierwszym razem i Jina też. No to cóż, jutro będzie najprawdopodobniej Armor King. Trzymajcie się, do zobaczenia, ludziska. Cześć.